Sprawdź, czy bank, z którego pochodzi wyciąg, jest na liście obsługiwanych wyciągów. Wyciąg musi być w formacie PDF, niezeskanowany. Wejdź na firmy, lista firm i znajdź firmę, dla której chcesz dodać wyciąg bankowy, a następnie wejdź w edycję tej firmy. Dodaj numery kont bankowych dla firmy i nazwij je dowolnie. Zaznacz wyciągi bankowe i zapisz zmiany. Wejdź w parametry ustawienia integracji wyciągów i wybierz firmę. Wejdź do rewizora w administracja, słowniki, rachunki podmiotu. Dodaj rachunek lub edytuj istniejący. Wpisz numer rachunku, nadaj nazwę rachunku, która nie zawiera polskich znaków, najlepiej krótką, np. PKO, a następnie przekopiuj ją do pola bank i zapisz zmiany. Wejdź w parametry ustawienia integracji wyciągów i dodaj wymiar. Nazwij go np. kategorię, ustaw, że typ wymiaru to lista wartości do wyboru, zaznacz, że wymiar przeznaczony jest dla wyciągów. Dodaj go i wejdź w ten wymiar. Następnie dodaj do wymiaru kategorie, których będziesz używał do księgowania transakcji, uzupełniając nazwę i dodatkowy kod tę samą wartością. Ważne, kategorie nie mogą zawierać polskich znaków. Wejdź w rewizorze w Administracja, Słowniki, Kategorie i dodaj takie same kategorie, jakie utworzyłeś w saldeosmart. Wróć w saldeosmart do Parametry, ustawienia integracji wyciągów i wybierz wcześniej utworzony wymiar dla kategorii, zapisz zmiany. Wejdź w wyciągi, lista wyciągów i dodaj wyciąg w PDF do odpowiedniego okresu, a następnie go wyślij. Po dodaniu wejdź ponownie na listę wyciągów, wybierz ponownie okres i kliknij Pokaż. Wejdź w transakcje powiązane, kliknij na pierwszą transakcję. Na każdej transakcji wybierz typ transakcji oraz koniecznie kategorię z utworzonego wymiaru. Jeśli to transakcja z kontrahentem, to musisz określić też kontrahenta. Wpisując jego NIP lub minimum 3 znaki jego nazwy, pojawi Ci się do wyboru kontrahent. Jeśli transakcja nie dotyczy kontrahenta, to wybieramy inny typ transakcji i adekwatną kategorię z listy. Po sprawdzeniu wszystkich transakcji wróć do listy poprzez przycisk Powrót do listy. Zaznacz wszystkie dokumenty, a następnie kliknij Eksportuj. Kliknij wyświetlony plik, aby go pobrać i wskaż katalog, do którego chcesz zapisać plik. Wejdź w ewidencje pomocnicze, schematy importu i dekretacji i dodaj schemat.
Wybierz typ dokumentu, wpłata lub wypłata z konta. Nazwij dowolnie schemat, wybierz utworzoną wcześniej kategorię, wybierz dodane wcześniej konto bankowe. Określ też rejestry i daty. Wybierz jako opis tytułem dokumentu, a następnie dodaj konta, na jakie transakcja opisana daną kategorią ma być księgowana. W polu Treść również wybierz tytułem dokumentu. Jeśli nie korzystasz z bilansowania grup i całości dekretu, zmień na bilansowanie całości dekretu. Aby szybko utworzyć kolejny schemat, możesz powielić istniejący i zmienić jego nazwę, a następnie zmienić też konta księgowe. Utwórz schemat do każdej kategorii, którą wybrałeś do opisania transakcji z wyciągu. Dana kategoria może być użyta tylko w dwóch schematach: dla wypłaty z konta lub do wpłaty na konto. Po dodaniu wszystkich schematów możesz przejść do etapu importu wyciągu. Wejdź w narzędzia, import i wskaż plik z wyciągiem, który wcześniej pobrałeś. Zaznacz wszystkie transakcje, a następnie kliknij Zakończ. Transakcje zaimportują się do wcześniej wskazanego rejestru. Będą zawierać też opis transakcji z wyciągu bankowego.